WhiteMan Venom Transparency. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Dozór policyjny. Idę zobaczę, co się dzieje.
Halo?
Halo, witam, z kim rozmawiam?
W jakiej sprawie?
Z kim rozmawiam?
Słucham.
O kurde, jakie chamstwo. O, chamstwo.
Proszę czekać.
O, chyba Arkadiuszka dzisiaj trafiłem. Ale na co mam czekać? Na co mam czekać? Chamstwo. Niebywałe chamstwo policji. Poczekam chwilę, zobaczę, co on powie. Włączę sobie pauzę. Zanim zdążyłem wyłączyć pauzę, Arkadiuszek powiedział, że ma wypadek drogowy. To jeszcze muszę poczekać.
O tam, panie Adrianie.
O, witam panie Michale, co tam dobrego u pana?
Nie wyrażam zgody na upublicznianie mojego wizerunku, pan to wie.
O Jezu.
Jedną sprawę pan już przegrał, także życzę panu, żeby pan przegrał wszystkie te sprawy.
Tak, ale to jest... Ale dlaczego?
No bo nie można upubliczniać wizerunku policjanta.
Ale właśnie, że można, jest nieprawomocna, panie Michale.
Jasne, że tak, panie Adrianie. Radzę, że znaleźć jakąś pracę. Do widzenia.
O, dziękuję. <laughs> Policja. O, witam, z kim rozmawiam?
Pana szybko, mam naprawdę poważne zdarzenie. Słucham pana.
Co tam, panie Arkadiuszu, dobrego u pana?
Słucham, mam poważne zdarzenie.
Co, przedstawi się pan?
Słucham pana.
Czy się pan przedstawi?
Tak, tak jak zawsze słucham pana.
A wie pan, o czym mówi artykuł 23?
Proszę pana, przeszkadza mi pan, jest zagrożone życie, zdrowie ludzkie, pan tego nie potrafi docenić. Proszę czekać w takim razie, aż będę miał chwilę dla pana.
Ale ja rozumiem, ale dlaczego pan się nie przedstawi?
Proszę czekać.
No ale ile mam czekać? No ale ile mam czekać? No ale ile?
Proszę czekać. Aż się pan określi, bo utrudnia mi pan czynności.
Ale nie utrudniam panu, tylko żeby się pan przedstawił.
To słucham, co pan chce. Proszę pana, nie mam teraz czasu. Nie wiem ile, mam dużo do ogarnięcia w związku z tym, że ktoś poniósł śmierć, a panu to zwisa. Do widzenia, proszę czekać.
O, dobra, chwileczkę.
Proszę czekać.
Dozór, ej, Arkadiuszku. Kurczę, co za... No ale ile mam czekać? O, jadą ci technicy, chyba faktycznie mają ten... Technicy jadą. To jest pojazd techniczny policyjny, ale gówniana kamera. Ej, Arkadiuszku, ale ile mam czekać?
Arek, widziałem, że technicy pojechali. Arek, no ile mam czekać? Panie dyżurny. No ale ile pan mi tu każe czekać? Niech pan się określi. Panie dyżurny. Ile mam czekać? Każą mi czekać, ale facet dozór, żeby mi odnotował. Ale pojechali technicy, może mnie nie kłamie. No ale ile mam czekać? Panie dyżurny, chamstwo takie odkładanie słuchawki. Poza tym ma pan dwóch dyżurnych do ogarnięcia tego, co pan potrzebuje. Panie Arkadiuszu! Panie Arkadiuszu! Panie dyżurny! Panie dyżurny! No ale ile? Ile? Chamstwo. Panie Arkadiuszu, wie pan, o czym mówi artykuł 23 ustawy o dostępie do informacji publicznej? O tym, że nieudostępnienie informacji publicznej jest karalne. A pan mi nie chce udostępnić informacji publicznej. Panie dyżurny, tu im dzwonię, on dyżurny nie odbiera, to jest chamstwo. To jest chamstwo, proszę pana, niech pan mi dozór odnotuje i sobie idę. Panie dyżurny, tamten aspirant, co przechodził, no, chyba sierżant, no, znaczy ten, co mi mówił, że życzy mi, żebym przegrał wszystkie sprawy. To mój dzielnicowy. Nie wiem, czemu taki na mnie był najeżony dzisiaj. Panie dyżurny! Ja do niego nic nie mam. Panie dyżurny! Łobuzie! Patrz, co za chamstwo. I to czarne oko mi się będzie śniło po nocy. Panie dyżurny, długo mam tu panu stać? Panie dyżurny, funkcjonariuszu! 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 Co to jest za materiał będzie? Z tego, że stoję pod komendą i drę mordę do dyżurnego. A ile pan te czynności będzie robił?
Ja panu powiedziałem, czego pan nie rozumie.
A wie pan, o czym mówi artykuł 23?
Mi pan to, że pan nie potrafił uszanować, że ktoś ma zagrożone życie i zdrowie, no to jest już pana problem i to świadczy tylko o panu.
Pan próbuje mną manipulować. Proszę,
Czy jeszcze można panu pomóc, czy już nie?
widziałem, że jechali technicy, to może coś macie, to jest na temacie, ale ja tak średnio panią wierzę, że ja potrafię to uszanować.
Do widzenia, nie musi pan wierzyć.
Chwileczkę, chwileczkę. Wie pan co? A wie pan o czym...
Pan wiary to jest Kościół. Do widzenia.
Jeszcze raz. A od wiary to jest Kościół, a usłyszałem pana. A niech pan mi powie, wie pan, o czym mówi? Wie pan, że... Kurde, co za nieuk.
Proszę czekać.
Ale zaraz, wie pan, o czym mówi artykuł...
Proszę czekać.
Dozór! Każe mi czekać, a mi się nie chce czekać. Ej! Funkcjonariuszu, ale ile mam czekać, aż ty te czynności zrobisz? Dyżurny!
Proszę chwilę poczekać.
No, no,
Karol Ozga do dozoru.
Proszę chwilę poczekać.
o Jezu. Inni ludzie też się zgromadzili. Dyżurny każe czekać. Ale ile czekać, panie dyżurny?
Słucham?
No i co? I przedstawi się pan?
Tak.
No to, a wie pan, o czym mówi artykuł 23 ustawy o dostępie do informacji publicznej? Jest pan tam? Halo, jest pan tam?
Słucham.
Czy wie pan, o czym mówi artykuł 23 ustawy o dostępie do informacji publicznej? O tym, że jak pan się nie przedstawi, to jest karalne, proszę pana.
Nie no, to ja przyjmuję jako, że się dogadujecie.
Jak pan mi nie udostępni informacji, to jest karalne, proszę pana, o tym mówi.
Do widzenia. No ja dalej czekam, aż pan powie, co pan chce.
No, chcę, żeby pan się przedstawił.
No to powiedziałem, że się panu przedstawię. No czego pan nie zrobi?
No to czemu pan się nie przedstawia? Skoro to jest karalne, jak się pan nie przedstawia. To mam złożyć na pana skargę, czy co?
Proszę pana, może pan sobie zrobić, co tylko pan sobie życzy.
No nie, no nie mogę przełamać prawa.
Pan nie może przełamać prawa.
Nie mogę łamać prawa, no i nie chcę, nie lubię tego robić.
Łamać prawa?
Jeszcze raz.
A udostępniając wizerunek policjanta bez jego zgody wyraźnej, nie łamie pan prawa?
To jest legalne, proszę pana. To jest 100% legalne, proszę pana.
A nie podawanie danych na interwencji też jest karalne. No i też pan został ukarany. To niech mi pan nie mówi o łamaniu.
Proszę pana, nie zostałem ukarany, nie podawany, niech pan głupot nie opowiada, proszę pana. O tym mówi, jestem chroniony, zależy w jakich wypadkach nie podawanie danych. Jak nie ma przestępstwa ani wykroczenia, ani nie jestem o to podejrzany, to mogę nie podać. Bez poniesienia konsekwencji żadnych. A to, co się tu dzieje, to że zatrzymujecie ludzi różnych, bo nie podają danych, nie tylko ja tak robię, nie? Jak nie ma przestępstwa ani wykroczenia, ani nie jestem o to podejrzany, to mogę nie podać danych. Tak jest czy nie? I co, przedstawi się pan?
A ja już panu odpowiedziałem, no czego pan dalej nie rozumie?
No bo pan się dalej nie przedstawia, proszę pana. I dodatkowo pan wie, po co przyszedłem.
Utrudnia mi pan wykonywanie obowiązków służbowych. Coś pan jeszcze chce?
Ale w jaki sposób ja pana utrudniam? Stojąc sobie pod komendą i rozmawiając z panem?
Proszę czekać, mam telefon do zdarzenia, które muszę...
Nie, chwilę, dozór mi odnotuj. Dozór, dozór, człowieku.
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
Dozór mi odnotuj, człowieku.
Proszę okazać dowód osobisty.
Ale widzi pan, to pan stosuje podwójne standardy, bo tamtych ludzi oni powiedzieli z imienia i nazwiska, jak się nazywają i pan...
Proszę podać imię i nazwisko.
Ja pokażę panu dowód.
To poda pan imię i nazwisko i wystarczy.
A, no to dobrze, że pan... Chce pan jeszcze? A, no to dobrze, że pan to rozumie.
Proszę czekać.
Dobrze.
Blokowani.
Zaraz chwileczkę, niech pan poczeka.
Do widzenia.
Zaraz chwileczkę, niech pan nie odkłada sprawy. A co pan mnie wysyłał na leczenie jeszcze? Co z tym leczeniem?
Widzenia.
Do widzenia. Ale co z tym leczeniem? <laughs> Kurde.
Do widzenia.
Tak, ale co ja się chciałem zapytać, a co z tym leczeniem, bo pan mnie wysyłał? Ale chamstwo. Co za chamstwo. Nie przedstawi się. Arkadiusz, ej! To jak się nie przedstawiasz, to cmoknij mnie w pompkę. <laughs> Renegat, kurde.